Wojna radziecko-afgańska trwała 9 lat i jest uważana za istotną część ogólnej zimnej wojny między Stanami Zjednoczonymi i ich sojusznikami, a Związkiem Radzieckim. Znaczącą frakcją w tej wojnie byli afgańscy mudżahedini, islamistyczne grupy oporu, które walczyły przeciwko Sowietom i Republice Afganistanu, wspierane przez Stany Zjednoczone, Wielką Brytanię, Chiny, Iran i arabskie państwa Zatoki Perskiej, które wszystkie prowadziły wojnę przeciwko komunistycznemu rządowi Afganistanu, po tym jak przejął władzę w 1978 roku na skutek zamachu stanu. Wojna radziecko-afgańska doprowadziła do śmierci około 3 milionów Afgańczyków, podczas gdy uchodźcy uciekali do Pakistanu i Iranu. Aż 11,5% populacji Afganistanu zginęło podczas konfliktu, który czasami nazywany jest Wietnamem Związku Radzieckiego. W tym odcinku przyjrzymy się bitwie o wzgórze 3234, która miała miejsce zaledwie rok przed zakończeniem wojny radziecko-afgańskiej w styczniu 1988 roku. W tej bitwie członkowie Związku Radzieckiego, wspierani przez Republikę Afganistanu, zostali zaatakowani przez ponad 200 rebeliantów mudżahedinów i pakistańskich najemników. W wyniku konfliktu w ciągu jednego dnia zginęło ponad 200 mudżahedinów. Witamy w wojnach świata. Po zamachu stanu w 1978 roku Afganistan wszedł w stan niemalże wojny domowej. Nowy prezydent kraju został zamordowany przez rywala, który przejął jego przywództwo. Następnie Związek Radziecki zaangażował się, wysyłając swoich wojskowych, którzy wkroczyli do Kabulu, zabili nowego prezydenta i mianowali lojalistę radzieckiego na jego miejsce. W listopadzie 1987 roku radziecka 40. Armia rozpoczęła operację Magistral, operację wojskową zaplanowaną przez Sowietów i afgańskiego prezydenta Mohammada Najibullaha, aby odzyskać przełęcz Satu Kandav z rąk mudżahedinów. Przełęcz była tylko jednym z wielu starych górskich dróg, które zostały przejęte przez siły rebeliantów w latach 80. i prowadziła do miasta Khost, wzdłuż granicy z Pakistanem. To była jedyna droga lądowa do miasta. Ponieważ mudżahedini kontrolowali drogę, nie mogli z niej korzystać ani rząd, ani Sowieci. Zmuszeni byli dostarczać zaopatrzenie drogą powietrzną, co było kosztowne i ryzykowne, gdyż rebelianci mieli broń zdolną zestrzelić helikoptery i samoloty. Operacja Magistral została wprowadzona po nieudanych rozmowach z mudżahedinami, podobnie jak negocjacje z lokalnym plemieniem Jadran, głównie z powodu determinacji Jalaluddina Haqqaniego, lidera sieci Haqqani, która była częścią sił rebeliantów zaangażowanych w konflikt. Podobno Haqqani pragnął bezpiecznego wybrzeża jako centrum swojego niezależnego afgańskiego państwa i nie miał zamiaru ustępować Sowietom i komunistycznemu rządowi.
W 2008 roku okazało się, że Haqqani był również aktywem Centralna Agencja Wywiadowcza, otrzymując dziesiątki milionów dolarów gotówką za swoją rolę w wojnie radziecko-afgańskiej, a nawet jeden z kongresmenów, Charlie Wilson, określił go jako uosobienie dobroci. Po rozwiązaniu negocjacji wdrożono operację Magistral. Operacja obejmowała różne jednostki z radzieckiego wojska, w tym 108. i 201. Dywizję Strzelców Motorowych, 345. Niezależny Gwardyjski Pułk Powietrzno-Desantowy, 56. Oddzielną Brygadę Powietrzno-Desantową oraz 103. Gwardyjską Dywizję Powietrzno-Desantową. Te jednostki były wspierane przez 5 dywizji piechoty i dywizję pancerną rządu afgańskiego. Mudżahedini byli bardzo dobrze wyposażeni, otoczeni polami minowymi i uzbrojeni w broń przeciwlotniczą, wyrzutnie rakiet, granatnik przeciwpancerny i ciężkie karabiny maszynowe, co oznaczało, że każdy bezpośredni atak na ich pozycję skutkowałby efektywnie misją samobójczą. Aby temu przeciwdziałać, 28 października, zaledwie kilka tygodni przed rozpoczęciem ataku, Sowieci zrzucają z powietrza umundurowane manekiny na obszary kontrolowane przez mudżahedinów, co pozwala radzieckiemu samolotowi rozpoznawczemu przekazać współrzędne ich pozycji do sił powietrznych. W ciągu kolejnych 4 godzin mudżahedini byli poddani brutalnej nawałnicy ataków lotniczych i ostrzału artyleryjskiego. 345. Niezależny Gwardyjski Pułk Powietrzno-Desantowy, opisywany jako doświadczony oddział, który brał udział we wszelkiego rodzaju rajdach i operacjach od początku konfliktu, otrzymał rozkaz zajęcia wysokości na południowym zachodzie przełęczy w pobliżu Sarani. 345 żołnierzy wyruszyło na zasadzkę na szlaki zaopatrzeniowe mudżahedinów. Ich szybkie i agresywne ataki doprowadziły do rozproszenia jednostki po szczytach gór. 39 spadochroniarzy z 9. Kompanii z batalionu 345 zostało wysłanych na wzgórze 3234, nazwane według swojej wysokości. Radzieccy dowódcy uznali wzgórze za kluczowy teren do zabezpieczenia i obrony. 31 grudnia 1987 roku 9. Kompania rozbiła obóz na szczycie wzgórza. Wielu mudżahedinów uciekło za granicę do Pakistanu po początkowym ataku, aby przegrupować się i przemyśleć strategię na nowo. Jednakże krótko po tym, jak Sowieci zabezpieczyli wzgórze 3234, mudżahedini zaczęli wracać do przełęczy Satu Kandav, gotowi do jej odzyskania. Aby chronić się przed przyszłymi atakami, a także dlatego, że nie mogli kopać okopów, ponieważ ziemia była zamarznięta na twardo, spadochroniarze z 9. Kompanii zaczęli budować mury z suchego kamienia o wysokości do pasa. Jednakże byli również świadomi, że nie są przygotowani na ciężką odpowiedź ataku. Pomimo posiadania wyrzutni granatów i kilka wyrzutni rakiet, mieli tylko ograniczone pole ostrzału. Mimo zabezpieczenia przełęczy, trasa nadmorska Gardai została otwarta dla podróżnych po raz pierwszy od 1981 roku.
W następnych dniach spadochroniarze byli ostrzeliwani przez snajperów i artylerię, ale sytuacja nie była ekstremalna ani szczególnie niepokojąca. Ale potem, 7 stycznia 1988 roku, około godziny 30, atak nasilił się. Na stronę Sowietów spadła zasłona intensywnego ognia broni, z setkami pocisków moździerzowych i rakiet, które spadały na spadochroniarzy i ich obóz, niszcząc suche kamienne mury, które wybudowali zaledwie tydzień wcześniej. W oblężeniu przeciwko Sowietom i siłom zbrojnym Demokratycznej Republiki Afganistanu uczestniczyło około 250 mudżahedinów i setki pakistańskich żołnierzy specjalnych atakujących z trzech różnych kierunków. Mudżahedini przemieszczali się między osłonami, część z nich zbliżyła się na 200 metrów do posterunku przed wykryciem. Ciężki ogień z karabinów maszynowych spadochroniarzy szybko rozprawił się z tą konkretną grupą rebeliantów, a krótko potem członek radzieckiej jednostki skontaktował się z dowództwem i poprosił o wsparcie, które otrzymali w postaci wsparcia artyleryjskiego, amunicji i posiłków. W końcu przybyły śmigłowce, by ewakuować rannych żołnierzy. O 16:10 rozpoczęła się następna kanonada. Sytuacja uspokoiła się po tym, jak wsparcie artyleryjskie dla Sowietów zniszczyło niektóre wyrzutnie rakiet Mujahideen, ale to było krótkotrwałe. Atak przyszedł z dwóch różnych kierunków i był rzekomo znacznie lepiej zaplanowany i skoordynowany niż zwykle. Mudżahedini byli wyposażeni w krótkofalówki, a ruszyli do przodu, jakby byli wojskowo wyszkoleni, dopiero gdy spadochroniarze schowali się do osłony. Rzucali granatami w pozostałe suche kamienne mury, co doprowadziło do zranienia kilku radzieckich żołnierzy, a niedługo potem atakowali ciężki karabin maszynowy Sowietów, który był niechroniony i powstrzymywał mudżahedinów przed ruszeniem do przodu. Strzelca w końcu zatrzymał odłamek. Trzeci atak nastąpił o 17:35. Mudżahedini wyskoczyli z trzech stron, mogąc teraz swobodnie się poruszać po wyeliminowaniu strzelca. Chociaż Sowieci odpowiedzieli ogniem artyleryjskim, siły rebeliantów były teraz zauważalnie bliżej niż wcześniej, co utrudniało atakowanie ich ciężką bronią. Mudżahedini żądali kapitulacji Sowietów, ale ci odmówili. Niecałe 2 godziny później, o godzinie 19:10, Sowieci wciąż walczyli, ale byli świadomi, że zaczynają brakować im zasobów i robili wszystko, co mogli, aby powstrzymać rebeliantów, nawet angażując się w walkę wręcz. Nocą Sowieci poprosili kierownictwo o dodatkowe zaopatrzenie, ale uznano to za zbyt niebezpieczne, by wysłać śmigłowce. Ostatecznie jednostka działająca w dolinie otrzymała od dowódcy rozkaz udzielenia pomocy. Nie było to jednak łatwe, zważywszy na stromość wzgórza 3234 i ciężar ich zapasów. Kroki były powolne i ostrożne. Tymczasem Sowieci kontynuowali walkę z mudżahedinami. Po 2,5 godzinach od rozpoczęcia wspinaczki jednostka zapasowa dotarła na szczyt wzgórza 3234.
Jednostka pomogła towarzyszom odeprzeć ataki mudżahedinów, którzy mimo wysiłków nie zdołali zdobyć szczytu wzgórza ani zmusić Sowietów do kapitulacji. Z 39 spadochroniarzy na wzgórzu 3234, 6 zginęło w akcji, a 28 odniosło rany. W porównaniu dokładna liczba zabitych mudżahedinów w walce jest niejasna, ale szacuje się, że jest to około 200. Krótko przed rozpoczęciem operacji Magistral Sowieci planowali wycofać swoje siły z Afganistanu. Podobno nigdy nie planowali długiego pobytu w tym kraju, ale zaoferowali wsparcie jego rządowi w adaptacji do komunistycznych rządów. Sowieci dążyli do zniszczenia sił rebeliantów, zanim Afganistan będzie zdolny do samoobrony. Nie włożono jednak wystarczająco wysiłku w rozwiązanie źródła problemu, więc rebelianci nadal się pojawiali, mimo wymordowania wielu mudżahedinów. Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich zaczął wycofywanie się z Afganistanu między majem 1988 roku a lutego 1989 roku, co oznaczało, że bitwa o wzgórze 3234 była całkowicie na próżno. Chociaż operacja Magistral została uznana za sukces, przełęcz Satu Kandav nie pozostała otwarta na długo. Zaledwie kilka tygodni po tym, jak Sowieci ją zabezpieczyli, wycofali swoje siły, a armia afgańska uległa atakom mudżahedinów. Pod koniec stycznia 1988 roku, kilka tygodni po bitwie, mudżahedini odzyskali kontrolę nad tym terenem.